Siema, siema, czat, tak, w końcu jest Q&A. Po miesiącu czasu, chyba po miesiącu czasu, tak, no prawie po miesiącu czasu w końcu jest Q&A, w końcu wziąłem się do roboty, jest, podniosłem swoją dupę i wziąłem się do roboty, SC. No i sorry, że tak właśnie nie było tego Q&A, ale to było tak przed sprawdzianami, później po sprawdzianach mi się nie chciało, no i tak jakoś doszło. Mieliście ogólnie mieć tydzień temu Q&A, ale jestem ogólnie taki głupi, bo czyściłem sobie PS-a z filmików, tu, Jezu, tu więcej ważyło niż Fortnite, no i przez przypadek sobie na Q&A, więc stwierdziłem, że w tym tygodniu już wam wstawię to Q&A, jeszcze raz nagram. No i co? No i lecimy już do pierwszych pytań, w sumie do pierwszych, to jest wiele pytań, dobra, lecimy. Dobra, pierwsze pytania są od Fortnite'owego świra. Ulubiony kolor? Szczerze, nie wiem, czy mam ulubiony kolor, chyba nie mam. Skąd chęć nagrywania do ety? Fajnie czasami się tak nagrywa i no robić, nie? Często jak właśnie czytam sobie komentarze, no fajnie jest tak poczytać sobie komentarze, co ludzie piszą, co nie tak na przykład pod sklepami tam oceniają czy coś. No ogólnie nagrywanie jest spoko, bo ma się kontakt z bardzo wieloma ludźmi z różnych regionów Polski. No wiecie, o co chodzi, tak no. No ogólnie nagrywanie jest super, jakby ktoś chciał zacząć, to oczywiście polecam, bo później jak się buduje tą jednak publikę, no to jest coraz lepiej, coraz lepiej. I ostateczne pytanie, czy pozdrawiam, pozdrawiam Fortnite'owe świry. Dobra, kolejne pytanie jest od Kari. No to jest to samo w sumie co wcześniej. I drugie, ile masz centymetrów wzrostu? Wiem, że ostatnio jak się mierzyłem, miałem 1,76 m. Teraz pewnie mam więcej, bo ostatnie mierzenie było to trochę temu było, więc myślę, że jakoś 1,80 m, może lekko mniej, ale coś koło tego. No i Kukatofi. Dlaczego Masny_Stopa? To jeszcze chyba było przed zmianą niku, bo jak widzicie zmieniłem nick. No to już tłumaczyłem, że masny, bo musiałem dodać stopa od nazwiska. Jak myślę, kiedy wbiję 10K subów? Chciałem do końca roku, chociaż wiem, że to graniczy z cudem, naprawdę graniczy z cudem. No, więc fajnie byłoby wbić, może się uda, może nie, zobaczymy. No, kolejne pytanie od Sharona. Jak egzaminy ci pójdą, czy się uczysz, ile będzie procent? Egzaminy szczerze nie wiem. Myślę, że z Polaka, z matmy będzie nawet git, no ponad 50%. Najgorzej się dygam Anglika, bo byłem na Angliku chyba najbardziej zestresowany. I to w ogóle, bo na Polaka, matmy to tak na luzie sobie przyszedłem. Na Anglika no jednak trochę spięty byłem. No i Luki. Mieszkasz? Tak, Luki, to wiemy, że mieszkam w Oleśnicy. <laughs> Kolejne pytanie od Nelo Wasa, tam ile masz wzrostu, ile ważysz? No to ważę jakoś chyba 60, no już 60 kilo. I jaki content planujesz robić, gameplay i tak dalej i kiedy vlogi? No content, no na razie no, na Fortnite, no i tam jeszcze może trochę Brawl Stars, zobaczymy, co przyszłość da. Wiem, że w listopadzie planuję jeszcze zrobić z tego Cyberpunka, już nawet zamówiłem se przed sprzedaż. No zobaczymy, tak? Kolejne pytanie od Norberta.
Do której klasy chodzisz? No teraz będę chodził już do pierwszej, zobaczymy. No znaczy no do pierwszej technikum, co nie? Bo tylko do technikum składałem. No i w jakim mieście mieszkasz, to tam było chyba Oleśnica, co nie? Dobra, kolejne pytanie od Bartix. No i też ile centymetrów wzrostu, tak około 1,80 m. Kolejne pytanie od Oskara. Czy pokażę twarz? Już kiedyś pokazałem twarz dwa razy na filmach i parę vlogów było, znaczy live'ów było z tego, z obozu, więc tam... Czekaj, czy możecie zobaczyć. Na odcinkach tak, ale nie wiem, czy tam z wyjazdu, z wyjazdu są najbliższe. No i kolejne pytanie do Rafała, czy pokażę twarz. No tak, kolejne no już cały czas czy pokażesz twarz. No i no, w końcu inne pytanie, Kaszt. Ile lat miałeś, jak zacząłeś grać w Fortnite? Czekajcie, to było 2 lata temu, nawet jakoś już równiutko 2 lata temu. No więc wtedy miałem 13 lat już. 13 miałem więcej niż 12, mogłem grać w Fortnite'a. No ile masz lat, jak masz na imię? Takie rzeczy, ile mam lat, jak mam na imię, to właśnie są w informacjach, jakby ktoś się zastanawiał. I tam jeszcze wcześniej pytanie od Kaszt, ile zacząłeś mieć lat, jak nagrywałem? Jak zacząłeś nagrywać? Boże, ale mi się to myli, sorry. No to w tamtym roku, rok temu jakoś, 16 ogólnie czerwca wbiłem 100 subów, ostatnio się popatrzyłem właśnie, więc no rok temu miałem 14 lat, a to nawet nie jeszcze wcześniej, też 13. No to jak zacząłem nagrywać, to miałem 13 lat. No i kolejne pytanie od Bombyś, jak długo grasz w Fortnite'a? No to gram od 5 sezonu, na ten moment to będzie, który mamy sezon 13, no to 8 miesięcy, no to już 2 lata, co nie? I Mr. Velo, ile zajmują nagrywki przerabiane na PS4? No to zależy jak bardziej chcę film urozmaicić, chociaż na PS4 urozmaicenie filmu, no to tak, no wiadomo, co nie, tylko no chodzi też o to, że muzyka, pociąć, może jakieś przejścia zrobić, no to właśnie też zależy od filmu, jaki chcę zrobić. Czasami nawet nie wiem, czy czasami nie siedziałem z godzinę nad jakimś filmem, a czasami może to być ile, z 20 minut? No i teraz czytam. Chłopa to w ogóle już... No, chłopa to pogięło, co nie? Chłop zadał tyle pytań, ile wlezie, dzięki Cheetah za free content. Dobra, pierwsze, czytam po kolei, nawet nie wiem, jakie pytania są. Czy będzie konkurs z okazji 2K subów? Właśnie, konkurs pod koniec odcinka. Nie będzie jakiś super konkurs, no ale coś fajnego, co nie? Że myślę. Czy będziesz nagrywał Brawl Stars? Raz na jakiś czas zobaczy się, co nie? Jak wolisz mnie nazywać Cheetos czy Cheetah? Cheetah. Zarabiasz na tym? No tak, czat, reklamki. Komu się odpaliły reklamki? Jedynka na czacie. Kogo z widzów najbardziej szanujesz? Ogólnie staram się szanować każdego z widzów. No i dlatego, dlaczego powiedziałem staram się? Ogólnie szanuję każdego widza, ale jak ktoś zacznie coś do mnie pisać głupiego czy coś, no to z szanowaniem go, no to już tak nie za bardzo, co nie?
Jakie chipsy najbardziej lubisz? Nie mam swoich ulubionych chipsów, zazwyczaj to... Ale zależy właśnie czy marka, czy smak. Jeśli chodzi o smak, no to cebulkowe lejsy, co nie? Napiszcie w ogóle, jakie wy smaki lubicie i jakie marki chipsów, co nie? <laughs> Jaka to jest twoja ulubiona piosenka? Ja nie mam ulubionych piosenek. Słucham to, co mi wpadnie w ucho. Ja w ogóle mam taką playlistę na swoim tym koncie, na którym zazwyczaj oglądam coś. To jest chyba 500 filmów z muzykami i kiedyś tak sobie myślałem, że tam mogę zobaczyć, czego słuchałem na przykład 2 lata temu, a czego słucham teraz. Jakiej drużynie piłkarskiej najbardziej kibicujesz? Kiedyś piłką nożną się interesowałem, kibicowałem Śląskowi, ale teraz tak, no teraz nie za bardzo kibicuję nikomu, co nie? Jakiego skina w Fortnite najbardziej, najbardziej lubisz? Nie wiem, Neoverysa? Mi się jakoś podoba, kojarzy mi się z PS-em. <laughs> Grałeś kiedyś w Mortal Kombat? Kurczę, nie pamiętam, w coś grałem, w Tekkena grałem, nie w Mortala, w Tekkena kiedyś grałem. Nie, nie grałem w Mortal Kombat. Ile masz IQ? Pewnie mało, co nie? Mało mam. Nie wiem ile, ale no, mało, mało, mało. Lamy czy alpaki? A to jest różnica? Lamy czy alpaki? Jak jest, to nie wiem, to lamy. <laughs> Oglądasz lub oglądałeś kiedyś anime? Nie, nigdy nie oglądałem anime. Jaka jest moja ulubiona gra? No Fortnite, Fortnite, co nie? Jaki jest twój ulubiony owoc? Nie wiem. Lubię owoce ogólnie i nie mam takiego swojego ulubionego. Jaka jest najstraszniejsza gra, w którą grałeś? Fortnite. Tam naprawdę można się wystraszyć. <laughs> Jaki jest twój ulubiony film? Moje ulubione filmy. Kurde, nie mam ulubionego filmu. Mam! Pulp Fiction. No. Oglądałem w sumie raz, ale on tak mi przypadł do gustu, że... No, wiadomo, Pulp Fiction, jak ktoś chciałby sobie obczaić, no to polecam, to jest nawet ciekawy film, bardzo ciekawy. Nike czy Adidas? Bardziej Nike. Nagrasz jeszcze Minecrafta? Pewnie kiedyś tak. Kogo z najbardziej widzów nie lubisz? Z widzów? Nie no, widzów wszystkich lubię, co nie? Jak ktoś mnie zacznie wkurzać czy coś, pod takim względem, że zacznie mnie wyzywać czy coś, no to wtedy go nie lubię, co nie? Jaką wody wolisz? Gazowaną czy lekko gazowaną? Nie gazowaną. Znaczy, no wolę niegazowaną, ale gazowaną jak trzeba, to też się napiję. Czy chciało ci się tobie czytać te wszystkie pytania, które ci napisałem, czyta? Nie chciało mi się. <laughs> Nie no, chciało mi się. Byłem ciekaw, co nie patrzę 30 pytań i tak niektóre nie przeczytałem. Jaka broń w Fortnite najbardziej lubisz? Skara? Albo Auga? Nie wiem, też nie wiem. Jaki film ma u ciebie najwięcej wyświetleń? No ten z Wizard Barley, jak odblokować Wizard Barley? On chyba na ten moment ma 7000 wyświetleń? Pog? Lubisz rysować? No kiedyś bardzo lubiłem rysować, chociaż no kiedyś bardziej lubiłem rysować, teraz nie tak za bardzo. I ostatnie pytanie, ile to 2 plus 2? Proste, że 5. No i to jest na tyle pytań od Cheaty, dzięki za free content. <laughs> I tam jeszcze od Dizjanek, czy będzie konkurs? Właśnie pod koniec filmiku będzie, to was zapraszam. Dobra, idziemy jeszcze do kolejnego posta, bo wystawiłem dwa posty. Mam nadzieję, że pytania nie będą się powtarzać.
No i dobra, jesteśmy przy drugim poście, właśnie walnąłem się w kolano, nie wiem po co, ale jest git. I tak, pytanie od Bartek Morawski, czy będą odcinki z twarzą? No twarz pokazałem, pewnie nieraz jeszcze pokażę, ale czy takie live odcinki będę z twarzą, ja tak, no wolę bardziej oglądać cały gameplay, chociaż z twarzą to jest fajnie, bo widać tą mimikę i widać, jak się wkurzasz, albo w ogóle z kamerką, co nie? Że jak na przykład wstaniesz coś zrobić, to czasami śmieszne, ale jeśli coś miał w przyszłości robić, to pewnie będę pokazywał, ale nie tak często, o. Jak powstała twoja nazwa? To wcześniej no to już mówiłem. Czy nagrywasz jeszcze nagra? Czy nagrywasz jeszcze nagra? Ja jestem ogólnie czat pijany, jak coś. Nie no, żartuję. Czy nagrasz jeszcze Brawl Stars? No, zobaczymy. <laughs> A pytanie od Bombla. Kim chciałbyś zostać w przyszłości? Chciałem zostać astronautą. <laughs> A nie, tak szczerze, streamerem. Co nie? No, streamowanie, tak jak wcześniej mówiłem, jest super sprawa. No. Waxer, czy byłeś na odcinku jakiegoś sławnego youtubera? Tak? U jakiego? U Dawida Franka. Byłem na odcinku, kiedyś sobie siedziałem na moim koncie, tym, na którym nagrywam, i wpadłem na jego filmik, tam coś było z lawą coś, czy coś, jak jakiś eksperyment robił i że propozycję kazał napisać w komentarzu, no i mój komentarz wylądował na odcinku. Tam nawet ktoś kiedyś zauważył to. I tak, Jajo, jaki jest twój ulubiony skin? No też mówię tam chyba Noversa, który jest znienawidzony. Nie wiem, czy ma znienawidzonego. Oski, jakiego z najbardziej z polskich graczy Forta lubisz? Najbardziej pozdrowisz? Oski, pozdrawiam. Kogo lubię? Mam paru ulubionych, tak wam powiem, no tak. A Fortnite to Evron, Jacob, ja już zapomniałem teraz, Adwisek. No kogo tam jeszcze? No tyle. Jeśli chodzi o Forta, to myślę, że tyle. Tak, Rafał, co się zachęcił do nagrywania? No to już wcześniej tam mówiłem. Czy zamierzasz się przenieść na Twitcha? Kiedyś o tym myślałem, że się przenieść na Twitcha, bo Twitch to jest fajna opcja, po pierwsze lepsza jakość. No i ogólnie jest to fajne, że jest bardzo dużo emotek na Twitchu, tak? Bo na YouTubie jest tak, dodali teraz emotki, ale też tak okrojoną wersję, ale po tym jak dużo osób zaczęło się przenosić na Twitcha, to stwierdziłem, że chyba nie przejdę na Twitcha z tego względu, że no tam jest mega dużo osób teraz widzę, a na YouTubie tak się puściutko trochę zrobiło. <laughs> W ilu klasach miałeś czerwony pasek? Pytanie od Duo Brat, w jednej klasie, w czwartej. Czwarta klasa to jest taka, że powtórka z 1-3, więc jak ktoś jeszcze jest w 1-3, idzie do czwartej klasy, no to w czwartej klasie to jest moim zdaniem najłatwiej zrobić czerwony pasek, przepraszam, czy nie? Ale jak się tak czyta, to wiecie. Kolejne pytanie od Krzemień, czy wysłałeś komuś kiedyś gifta i żałowałeś? Wysłałem parę giftów i nie żałowałem nigdy. I Bąbel, kiedy zakończysz swoją przygodę z YouTube'em? Jak mi się znudzi, więc albo naprawdę za parę dziesiąt lat, albo w ogóle, co nie? I Kam, czy gdzie mieszkasz? Coś tam mówię, Oleśnica, czy lubisz moje miasto? No, moje miasto wydaje mi się, że jest mega super i też jest blisko do Wrocka. <laughs> No No i dobra czat, dzięki wam za oglądanie. Ogólnie to moim zdaniem Q&A jest mega super. Tylko myślę, że następnym razem jak coś zrobię, to już będzie na 5000 subów. Bo tak co 1000 subów, no to tak... No wiecie. Więc myślę, że coś zrobię na 5000 subów, no i coś większego oczywiście. No jeśli chodzi o konkurs, no to konkurs nie jest jakiś super, ale myślę, że nawet jest git. I chodzi o to, że nagram odcinek z widzem, który wygra. I to dowolny odcinek, jaki chce widz. Widz będzie decydował o odcinku, co nie, na przykład, nie wiem, powie no jakiś challenge, czy nie wiem, normalne duo, czy widz mi rozkazuje, co nie, coś takiego. I piszcie w komentarzach hashtag gra, nie wiem po co, ale hashtag gra i tylko te komentarze będę losował, więc no ja wam dziękuję za oglądanie. Ej, ja bez kitu coś ze mną jest nie tak. Ja 2 godziny gadam na live normalnie, a jak chcę nagrać odcinek, to już nienormalnie gadam, super, cieszy mnie to. No, to dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że odpowiem... <laughs> Nie, no nie, no nie da się, no. <laughs> Odpowiedziałem wam na wszystkie pytania, jakie chcieliście usłyszeć, odpowiedzi. No, to dzięki, właśnie pamiętajcie o hashtagu gra. Ja już teraz w ogóle tak się pilnuję i jeszcze... Dobra, czat. Żegnajcie, co nie, jak coś to... No, to pamiętajcie, hashtag gra, co tam jeszcze, dziękuję wam za te pytania. No i następny coś zrobię na 5K osób. Dobra, to papa. Dobra, tu stopa z przyszłości, bo mi się coś przypomniało i mam dla was jedną ważną informację. Tak będzie seria 1v1 na kanale. Nie będzie taka seria jak ostatnim razem, czyli codziennie odcinki. Też dlatego skończyłem tamtą serię, bo to już było trochę męczące. Ale myślę, że raz, dwa razy w tygodniu będę wstawiał odcinki 1v1. I żeby się zapisać do odcinków 1 na 1, wchodźcie w link na dole, gdzie jest Discord, tam jest specjalna sekcja 1v1, tam się zgłaszajcie. Ja będę co tydzień wybierał jedną, dwie osoby, z którymi będę nagrywał, więc tam was do Discorda zapraszam wszystkich serdecznie. Więc dobra, teraz się trzymajcie i pa. Mam nadzieję, że niczego nie zapomniałem. No, to pa.